Yo, siemandero zoma i... Yo, siemandero zoma, ale z tej strony Silikwiat i dzisiaj witajcie w moim kolejnym Let's Play. Zagrajmy w SpongeBob Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Let's...
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Oh!
A przepraszam, myszka.
Witamy w Bikini Dolnym. To zazwyczaj cichy zakątek podwodnego świata. Dziś jednak zamienił się w istny teatr terroru, w którym nasz żółty przyjaciel gra pierwsze skrzypce.
Terror.
Dziś jest wielki dzień. Nareszcie opracowałem doskonały plan wykradnięcia przepisu na kraboburgera. Cóż, jeśli Bikini Dolne zostanie przy okazji zrównane z ziemią, no cóż. <laughs> Dzięki mojemu nowemu duplikatronowi 3000 sklonuję armię robotów, która na moje polecenie będzie siać chaos i zniszczenie. Czas ostatni raz sprawdzić listę. Zobaczmy. Punkt pierwszy. Czy Plankton to geniusz? Odpowiedź tak. Dobrze, lista gotowa. To włączamy. Witajcie, moja armia uległych robotów. Chwila. Muszę zrobić zdjęcie do pamiętniczka. Hej, hej, halo! Co wy wyprawiacie? O nie, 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 chwila, chwila.
Co oni wyprawiają, no tak.
Co wy wyrabiacie?
Masz
Stworzyłem was?
rację, plan.
Nie, nie, moja porcelana!
Co oni wyprawiają? A czy tamtej
Kolejny idealny dzień na zabawę w roboty i konie wyścigowe.
Tak, wiesz, ciągle mi się mylą konie z robotami.
Jaki debil jebany.
Czyż nie byłoby świetnie bawić się prawdziwymi robotami, Patryk? Swojego nazwałbym Robo Junior albo Zorlon, a może Franki?
Znaczy, jaki debil pierdolony, kurwa, w dupie jebany.
Tak, nieprawdziwe roboty robią się nudne. Hej, a gdyby umieścić roboty tutaj?
Tobie tylko muszle w głowie.
To nie jest zwykła muszla. To moja magiczna muszla życzeń.
Swoją drogą trochę mnie to zastanawia.
Wow, niesamowite, Patryk!
Więc tutaj włożymy zabawkowe roboty.
Okej.
Ślimaki są dla nich praktycznie jak psy albo koty.
Potem wypowiemy magiczne zaklęcie i potrząśniemy muszlą życzeń.
Okej.
Teraz pójdziemy spać, a rano pojawią się prawdziwe roboty.
Ależ, Patryku, nie musimy wypowiedzieć magicznego zaklęcia?
Już je wymówiłeś.
Czyli okej, to jest magiczne zaklęcie?
A ta muszla jest dla nich normalnie
Kiedyś brzmiało ala kazama, ala wala, wiśnie, śliwki z rana, łóż, fusz, kocki, klocki, sznaucer, ale ciągle je zapominałem.
muszla jakiegoś tego. Jakby według nich jak
Na pewno zadziała?
Jasne.
mysz podług człowieka.
W zeszłym tygodniu miałem tylko jeden okruszek z ciastka, a byłem bardzo głodny, więc włożyłem go do magicznej muszli życzeń.
Też to zauważyłem. Podczas pierwszego gameplayu tego nie zauważyłem.
Wypowiedziałem magiczne zaklęcie, potrząsnąłem, a rano muszla była cała pełna okruchów.
Patryku, ogłaszam, że jutro czeka nas najlepszy dzień w historii.
Dobranoc, SpongeBob.
Ogólnie rzecz biorąc to przepraszam, jeśli
Dobranoc, Patryk.
Następnego ranka.
będę zbytnie pieścił, ale
Zabawa z robotami, zabawa z robotami, zabawa z robotami, zabawa z robotami.
tak się zdarza ogólnie.
O! Gacuś, to twoja robota?
Ej, czy ja tak cicho mówię?
Tak, Gacuś. Wygląda na to, że wpakowaliśmy się w niezłe tarapaty. Przede mną dużo nauki, jeśli mam ogarnąć ten bałagan. Wspaniały pomysł! Na tych znakach znajdę ważne i pomocne wskazówki. Jak odczytać te znaki? A, okej!
A
Naciśnij ten przycisk, aby odczytywać znaki.
to ten.
Czyli jeśli będę chciał wrócić i znowu z tobą pogadać, muszę podejść do ciebie i nacisnąć ten przycisk. Lepiej już zacznę, Gacuś. Zdaje się, że to będzie naprawdę długi dzień.
Tylko czemu on mówi... Tylko czemu on mówi ten przycisk, a nie nazywa go po imieniu?
Przekąsiłbym coś, ale nie mam czasu!
To że ciśnij
Zbyt ładne.
lewy trigger albo lewy bumper.
Nie wytrzymam!
To mówi takie pierdoły za przeproszeniem.
Takie na maksa głupie, taki na maksa głupi sposób. Znaczy, z drugiej strony rozumiem, że to SpongeBob i to w sumie pasuje do niego. Do niego taki styl mówienia. Ale <laughs> mnie to śmieszy. Taki głupi jest on. On jest głupi. <clears throat> On po prostu mówi ten przycisk. Jakby nie wiedział dokładnie, o jaki przycisk chodzi. Serio. Co?
Przekąsiłbym coś, ale nie mam czasu! Wiadomość od pana Kraba. Nawet pachnie potem, tak jak on.
<laughs> To było... Tak, to pamiętam.
Ahoj, SpongeBob! Jako dumny członek załogi Kruchego Kraba zostałeś awansowany na starszego zbieracza błyszczących przedmiotów.
Wow! Awansowałem!
On jest taki słodki.
Zgadza się, awans! W ramach nowej posady będziesz zbierać błyszczące przedmioty, które roboty zostawiają po sobie. Przynoś je do mnie. A teraz już się nie ociągaj, możesz przystąpić do nowej pracy.
Co za polaszka. Powinien... A! A! To pewnie muszę wyjąć.
A nie ma to jak dźwięki spokojnego sąsiedztwa.
Idź sobie, SpongeBob! Zanieczyszczasz moją strefę skupienia.
Znowu próbujesz ukraść przepis na kraboburgera, co, Plankton? Cóż, nie ujdzie ci to na sucho.
O! Właśnie. Za pierwszym razem tego nie było. A jak nie nagrywałem, to zdarza się, że jak nagrywasz jakiś jak grasz w jakąś grę, I nie nagrywasz, to SpongeBob nie wypowie danej kwestii, natomiast jak nagrywasz, to wypowie tą, której wcześniej nie było.
Mam grubszą rybę do usmażenia.
O, i teraz jest duży ten.
Muszę się dowiedzieć, jak odbić kubełek pomyj tym robotom.
Duży ten.
Skąd się wzięły?
Skąd?
A!
Nie wiem. To nie moja sprawka. Na pewno. Nagle pojawiły się znikąd i zaczęły mnie brzydko przezywać i rzucać rzeczami. Powyginały mi wszystkie łyżki. Kochałem te łyżki jak własne dzieci.
To okropne.
A, pomożesz mi je powstrzymać, zanim wygną moje widelce.
Tylko nie widelce! Jasne, że pomogę. Chwila, miałem zebrać całą masę złotych łopatek.
Złoty chłopatek, co? SpongeBob, jeśli pomożesz mi wrócić do kubełka pomyj, dostaniesz całe wiaderko złotych łopatek. Ile sobie wyśnisz?
Okej, umowa stoi. Uwielbiam otwierać prezenty.
O, i tak to się robi.
Hej, SpongeBob! Wpadłem, żeby ci podać bąbelkową dłoń!
Kumpel bańka!
Będziesz musiał się nauczyć nowych bąbelkowych ruchów, jeśli zamierzasz udać się do dziewiątego wymiaru i pokonać gigantycznego małpoluda.
Ale ja chcę się tylko dowiedzieć, jak się pozbyć tych robotów.
A, tak, wybacz. Za długo siedziałem w butelce z mydłem.
Przepraszam, budzik
O czym rozmawialiśmy?
mi się włączy.
Wspomniałeś o nowych bąbelkowych ruchach.
Racja! Naciśnij ten przycisk, aby wystrzelić się w powietrze dzięki bąbelkowej mocy, która pokonuje wszystko, co znajduje się bezpośrednio nad tobą. Wypróbuj ją!
A, to tu się to.
Bogactwo!
A, myślałem, że to przejdę. W sumie to mi się podoba ogólnie. Co?